Dzień dobry, jesteśmy właśnie jeszcze w trakcie szykowania się. Mamy kolejny dzień, jak wam mówiłam, dzisiaj idę do pracy. Więc...
Mami, mami! E,
I dzisiaj zapowiadają śnieg.
śnieg, ja lubię śnieg!
Ja śnieg akurat nie lubię. E, zwłaszcza, że wiem, że będzie strasznie zimno, jeśli będzie padał śnieg, ale no zobaczymy. Także niestety e, dzisiaj cały dzień do pracy. Zaraz będziemy otwierać kalendarz, musimy zrobić jeszcze szybciutko zadanie z dnia poprzedniego, także musimy się szybko bardzo pospieszyć. I zobaczymy, i tu mamy kalendarz, Lena właśnie pokazuje.
Tak jest.
Lena, zostaw! Dobra, i my się szykujemy i myślę, że jestem głodna! Lena pomaga mi właśnie wstawić zmywarkę. Dziewczyny już wiedzą, na jaki program się nastawia. A teraz otwieramy kalendarz, co? A czekajcie, że wam pokażę nasze choinki. Tu narysowaliśmy choinki. Tu jest moja choinka. Tu jest Leny choinka. A tu jest Lili choinka. Zobaczcie, jakie ładne, kolorowe choineczki. Dobra, a teraz otwieramy kalendarz. Musimy znaleźć numerek dwa. Co tam Lili ma? Co to jest?
Ludzi.
Ludzik. A tutaj Lili ma takiego chase'a. O, zobaczcie.
Patrz!
Chase is on the chase. Chase on the case. A tu Lena ma... O, coś się rozjechało.
A to jest...
E, trolla.
A tutaj się patrz.
No i otwieraj dalej, co tam jest, wyciągaj. Na razie wyciągamy dwójeczkę. Co tam jest? Lena, nie spadnij mi z tej kanapy. Co tu jest? Czekoladki. Co tam jeszcze siedzi w tej? W kieszonce. Tu mamy zadanie. Wynieś śmieci, zetrzyj kurze albo odkurz dywan lub zrób coś w domu. I czekoladki. Już nic więcej nie ma. O, czekoladka mi jedna spadła. Takie czekoladki. Jemy, dziewczyny, czekoladki? Dziewczyny rozmawiają właśnie z babą, z babcią. A ja w tym czasie się maluję do pracy, także o, zobaczcie, trochę się przy was pomaluję. <laughs> Żeby trochę wyglądać tam, nie, to nie jest jakiś tam mega mocny makijaż, no ale coś tam muszę na te oczy nałożyć, żeby jakoś tam wyglądać. Także korzystam z czasu, że one rozmawiają, a ja w tym czasie się maluję. I jeszcze potem muszę troszkę ogarnąć mieszkanie, bo yy, jak przyjdę dzisiaj z pracy, to...
Mami, Lilia otworzyła kalendarz.
No to Lili, nie otwieraj kalendarza!
Mami, możemy po...
Dzieciaki nie rozumieją tego kalendarza jeszcze chyba. Znaczy Lili, Lena tak, ale Lili jeszcze nie. Jeszcze teraz szybciutko ogarniam e, podłogę, żeby... Bo miałam to zrobić wczoraj, oczywiście nie zrobiłam. Jeszcze muszę zrobić podłogę w tym, e, w korytarzu, bo to jest na dzisiaj, zadanie na dzisiaj. Także to muszę, cześć, tu jesteście. Siema, siema. Jedziemy właśnie do przedszkola. Tam jest Lila. Tu jestem ja. Ja mam hulajnogę. Lenę zostawiłam z koleżanką. Lena oczywiście zrobiła po raz kolejny aferę i jazdę. Tym razem, że chcę wziąć do szkoły pluszaki. Po prostu ja nie mam na nią siły normalnie. Są tak dość. Więc Lecimy, ja jestem już spóźniona do pracy przez tą całą aferę, która była rano. Jestem cała spocona i po prostu mam nadzieję, że mój szef mi nie urwie głowy za spóźnienie. Wracam właśnie z miasta. A miałam odebrać książkę Leny, ale była taka kolejka, że chyba całą przerwę w moją lunchową czekała. Więc wracam teraz, kupiłam kilka małych pierdół i wracam zjeść szybko lunch. Jestem strasznie, strasznie głodna, a nawet dzisiaj obiadu zapomniałam, więc e, no, masakra. Odbierałam właśnie jeszcze książkę Leny do szkoły. Czekajcie, że mi się hulajnoga nie wywróci. Mam książkę, więc e, zamówiłam ją chyba z dobre, nie wiem, dwa tygodnie temu. No i dopiero dostałam es em es-a jakoś kilka dni temu, że to odbiorę. No to mówię, dobra, po pracy pójdę. A oni w ogóle nie mogli zlokalizować tego zamówienia. W ogóle o co chodzi? I tam stałam jak nie wiem co. Stałam, stałam, stałam. Teraz czekam na Tomka, żeby mnie odebrał, bo zazwyczaj tak robimy, że właśnie on mnie odbiera po pracy. I jedziemy po Lenę. No, a jutro pewnie będę musiała jechać po Lili autobusem, bo jutro niestety, ale Tomek ma... Yy, niestety jutro Tomek do późno pracuje, bo jest czwartek. A w czwartki mam jakieś takie większe zamówienia. Więc teraz lecimy po Lenę. Ech, no, zobaczymy. Powiedzcie mi też, możecie mi napisać, co byście chcieli zobaczyć we vlogmasach w tym roku. Bo jak najbardziej dopiero zaczynamy i wiadomo, że takie typowe vlogi możemy robić, ale możemy też zrobić coś fajnego, coś innego niż tylko vlog. Więc jeżeli chcecie coś zobaczyć, to mi napiszcie. Także, żeby był czas na przygotowanie w razie czego. Jeszcze szybko totalnie śmignęłam na zakupy, bo <laughs> okazuje się, że w domu naprawdę jest prawie nic. A muszę coś jutro do, na obiad do pracy, bo jeszcze ja to tam sobie jakoś poradzę, tam jakąś sałatkę czy coś sobie wezmę. Ale Tomek e, bez obiadu w pracy słabo, więc e, muszę szybko jeszcze pojechać na zakupy, także jestem już w polskim sklepie szybko byłam, bo oni się zamykają szybciej, ja teraz jadę do Aldi. Jak miło jest mieć pomoc przy rozpakowywaniu i wniesieniu zakupów na górę. Takie trzy, trzy, cztery, cztery wielkie siaty. I normalnie jestem z tym sama. <laughs> I normalnie sama to tacham na górę. A teraz miałam pomoc w postaci mojego męża. A, także w sensie mi zakupy zajęły mniej więcej godzinkę. Mniej więcej tak mi zazwyczaj tyle samo zajmują, no chyba że są jakieś mega kolejki albo jakieś korki czy coś. Także ja właśnie będę robiła jeszcze obiad na jutro, zapiekankę. Masakra. Także zaraz jeszcze, muszę jeszcze umówić filmik, żebyście jutro zobaczyli, co się dzisiaj działo. Także, także dzień pełen wrażeń. Jutro znowu do pracy. Także jutro podejrzewam, że będę wracała autobusem, bo Tomek będzie kończył późno. Bo w czwartki zawsze mają gorszy taki dzień, trudniejszy, więc, yy, więc myślę, że będę wracała autobusem. No zobaczymy, tak się biorę was ze sobą.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and